I ostatnim ćwiczeniem w tej serii będą, będzie ćwiczenie na mięśnie pośladkowe w pozycji stojącej. Piłka, wkładamy sobie piłkę znowu między kolana, troszkę wyżej właściwie niż kolana. Ustawiamy sobie stopy równolegle i podnosimy prawą nogę do góry, tak? Ciężar ciała przechodzi nam na lewą stronę. Kładziemy sobie prawą nogę z tyłu, ale tylko się na niej podpieramy. Cały ciężar ciała jest na tej naszej lewej nodze, zwłaszcza na poduszce naszej lewej nogi, między stawem dużego a małego palca, tak? Czyli pięta właściwie jest troszkę odciążona, nie podniesiona, ale więcej ciężaru ciała czuję na przodzie niż na pięcie, tak? Czyli pracuję całą stopą. Kolano tutaj jest lekko ugięte, tak? Czyli uginam sobie kolano, a następnie zginam się w biodrze. Pokażę Wam to z boku, czyli kolano jest lekko ugięte, ja zginam się z, w biodrze, wypinam sobie pośladki do tyłu, kolano jest dalej ugięte, tak? Nie prostuję tutaj kolana. Kolano jest dalej ugięte. Długi kręgosłup, tak? Czyli nie chcę tutaj miednicy podwiniętej, ani za bardzo wypiętych pleców, tak? Klatka piersiowa, żebra do środka. Tutaj powinno być lekkie wklęśnięcie w odcinku lędźwiowym, ale nie za bardzo, tak? W tej pozycji zacznij sobie od umieszczenia rąk na biodrach i będziemy przesuwać prawe biodro do przodu, jednocześnie to kolano idzie w dół i później prawe biodro do tyłu, kolano idzie do góry, tak? Powinnaś czuć i widzieć ruch miednicy w dół i do góry. Cały czas jesteśmy na tej lewej nodze, na poduszce lewej nogi. Nie przesuwamy się do tyłu, tak? Jesteśmy na poduszce lewej nogi, ustabilizowani na tej stopie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Po paru powtórzeniach możesz dołączyć do tego ramiona. Wdech, prawe kolano w dół, prawe ramię w dół. Wydech, lewe kolano do góry, lewe ramię do góry. Wdech i wydech, tak? I tak jak ruszamy ramionami i barkami, tak samo też ten sam ruch powinna wykonywać też nasza miednica, tak? Robimy sześć do dziesięciu razy na lewej stronie. Podnosimy do góry, ten lewy pośladek powinien tutaj bardzo mocno pracować i robimy to samo na drugiej nodze, tak? Czyli zaczynam od ustawienia sobie stóp równolegle do siebie, lewa stopa do tyłu, przenoszę ciężar ciała na prawą stopę, tak? Uginam kolano, następnie uginam się w biodrze, tak? Czyli muszę wypiąć mój pośladek do tyłu, Jednocześnie dalej trzymam ciężar ciała na poduszce mojej prawej nogi. Kolano jest lekko ugięte, ręce na biodrze. Robię wdech i wydech. Wdech i wydech, tak? Wdech do przodu, wydech, tak? Można sobie dołączyć ramiona. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Uwaga na stopę. Jeśli zauważycie, że wasze palce próbują złapać podłogę, spróbujcie rozluźnić palce, a skupić się bardziej właśnie na tej przestrzeni między pierwszym a, a ostatnim stawem w stopie, tak? Czyli jesteśmy tutaj na śródstopiu, a nie na palcach, tak? Może jesteście troszeczkę za daleko i wtedy palce muszą utrzymać równowagę, bo inaczej polecicie do przodu, tak? Ciężar ciała powinna być na śródstopiu, powinniście czuć, że dociskamy to śródstopie do podłogi, kolano ugięte i całe zgięcie jest tutaj z biodra, tak? A następnie ruszamy i rotujemy miednicę, tak? Z przodu to wygląda tak. Lewa strona miednicy idzie w dół, lewy bark idzie w dół, prawa do góry. I powtórzcie to sobie od ośmiu do dziesięciu razy na każdą stronę.